W Rogoźniku odbyło się uroczyste otwarcie nowo wybudowanego boiska sportowego. Ukończona została z dawna wyczekiwana inwestycja, która mogła nie dojść do skutku ze względu na niemożność odkupienia od mieszkańców gruntu pod budowę. Rogoźnik po wielu latach oczekiwania wreszcie doczekał się boiska sportowego z prawdziwego zdarzenia. Swojego zadowolenia z zakończenia tej długotrwającej inwestycji nie kryli mieszkańcy, jak i sołtys wsi.
Piękny obiekt, pełnowymiarowy, 100 metrów na 65 wymiary, oświetlenie, nawadnianie, ogrodzenie jest, parking, dojazd, także centrum. Mi się wydaje, że to będzie w przyszłości centrum sportowo-kulturalne. Za nami tam jest scena, amfiteatr, także będziemy próbowali jakieś imprezy kulturalne organizować, nie tylko sport, ale żeby tętniło życie kulturalne w Rogoźniku.
Koszt przedsięwzięcia, w obręb którego wszedł stadion, budynek szatni, zadaszona scena, parking oraz asfaltowa droga dojazdowa, sięgnął prawie 2 milionów złotych. Jak się okazuje, to nie jedyna inwestycja, którą Urząd Gminy Nowy Targ zamierza w najbliższym czasie zrealizować. To pokazuje, że na celowniku gminy znalazł się rozwój życia sportowego w okolicy.
W ostatnim okresie czasu kładziemy spory nacisk i finansowy, i organizacyjny na to, żeby wspierać sport na terenie gminy w różnych aspektach. Ten stadion sportowy oddany w Rogoźniku jest jednym z przykładów tego wsparcia, ale też mówimy o wsparciu narciarstwa biegowego, szlakach rowerowych, ścieżkach rowerowych, między innymi również na terenie Rogoźnika ta ścieżka, która teraz niebawem będzie oddana.
Sportowe ambicje gminy widać po jej działaniach. Trasa narciarska z Obidowej na Turbacz działa i ma się dobrze, a w planach jest już kolejna. W celu lepszego utrzymywania tras biegowych został dodatkowo zakupiony ratrak. Ponadto do szkół w Klikuszowej i w Obidowej, będącymi kolebką narciarstwa biegowego w okolicy, zostało zakupionych 50 kompletów nart biegowych. Podobnie sytuacja ma się z wybudowanymi ścieżkami rowerowymi oraz rowerami, które trafiły do gminnych szkół.
W okresie wakacyjnym chcemy zorganizować zajęcia dla dzieci i młodzieży, aby wykorzystać zarówno zakupiony sprzęt, mówię tu o rowerach, aby wykorzystać w ten sposób, by zajęcia wakacyjne były bardziej atrakcyjne, by dzieci mogły skorzystać z wycieczek rowerowych pod przewodnictwem oczywiście nauczycieli bądź instruktorów.
My spore pieniążki stawiamy na sport, chcemy, żeby ten sport na terenie gminy Nowy Targ jak najlepiej funkcjonował. Zdajemy sobie sprawę, że rozwój młodzieży, rozwój sportowy jest bardzo ważnym elementem rozwoju naszego społeczeństwa, dlatego chcemy to wspierać.
Nowo wybudowany stadion w Rogoźniku jest częścią planu gminy, która kładzie szczególny nacisk na rozwój fizyczny dzieci i młodzieży. I dobrze, bo gdy spojrzymy na osiągnięcia Kamila Stocha czy Justyny Kowalczyk, sukces leży w zasięgu dobrze przygotowanych. A żeby być dobrze przygotowanym, potrzebne jest odpowiednie miejsce do treningu. I to stara się zapewnić gmina Nowy Targ.
To już wszystko. Zapraszam na kolejne wydanie wiadomości już w środę. Do zobaczenia.